W drogeriach Natura bukiety okazji na Dzień Kobiet. Pachnące, wymarzone, cudownie przecenione zapachy 40% taniej. I usta jak malowane, bo co drugi kosmetyk do makijażu ust za pół ceny. Sprawdź w drogeriach Natura. Promocja dotyczy wybranych marek. Miller przedstawia pyszną nowość. Mus. Rozpływającą się na języku jogurtową piankę z prażonymi orzechami. Zerwij z rutyną i zrelaksuj się w greckim stylu z jogurtową pianką mus. Chela-Mag B6 szybko uzupełnia niedobór magnezu. Chela-Mag B6 dostępny w najlepszych aptekach. Producent Olimp Labs w trosce o Wasze zdrowie. Spragnionych dobrej muzyki, koneserów dźwięków, Stary Browar zaprasza na koncert w ramach Lata na Dziedzińcu Sztuki. 31 lipca Clara Hills Folk Waves. Start godzina 21. Wstęp wolny. Sponsorem cyklu imprez jest Żywiec S.A., producent piwa Żywiec. Sponsorem nagród jest Soraya, organizator konkursu Zostań Gwiazdą w swoim mieście. Na konkurs zaprasza Soraya, producent bazy silikonowej oraz make-upu scenicznego dla profesjonalistów i dla Ciebie. Spójrz na moje nogi. Szkoda, że nie możesz ich zobaczyć. Dotknij, jakie gładkie. Szkoda, że nie możesz ich dotknąć. Ale jedno możesz na pewno. Zrobić to, co ja. W Centrum Dermatologii Estetycznej Lenis. Depilacja laserowa. Czasu nie cofniesz. Trendy i oryginalna jak z wybiegu? Czy kobieca i elegancka jak gwiazda filmowa? Jaka będziesz w sylwestrową noc? Dopasuj makijaż do swojego stylu z kosmetykami Maybelline New York i L'Oreal Paris, tańszymi teraz o 40%. Drogerie Natura. Przystań dla piękna.